Cześć dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Tym razem coś o włosach i coś dla tych dziewczyn, które mają problemy z puszącymi się, suchymi, wysokoporowatymi włosami. Trzy maski, które mogą się u Was sprawdzić. To są na pierwszy rzut oka niby trzy podobne produkty, mamy też tą samą firmę, ale tak naprawdę one działają w zupełnie różny sposób i efekty są naprawdę dość różne. To są trzy maski firmy Planeta Organica i pokażę Wam może od tej takiej najmocniejszej, najbardziej nawilżającej, najbardziej dociążającej do tej, która okazała się taka najbardziej delikatna. Pierwszą z nich jest maska regenerująca, to jest ta różowa maska z serii Morze Martwe. Ja pokazywałam ją jakiś czas temu na blogu. Ona w pierwszym momencie nie sprawdziła się u mnie aż tak dobrze. Jakiś czas potem znowu do niej wróciłam i wtedy moje włosy okazały się lubić ją o wiele bardziej. To jest moim zdaniem najbardziej nawilżająca, najbardziej dociążająca um, i taka jakby najmocniejsza z tych trzech, które będę Wam pokazywać. Więc to jest zdecydowanie taka bardziej nawilżająca, emolientowa maska. A w składzie mamy oczywiście te minerały z Morza Martwego, mamy oliwę z oliwek, olej makadamia, mamy też emolienty, odrobinkę protein pod koniec składu, no i pantenol. Powiedziałabym, że ta maska może sprawdzić się szczególnie na ekstremalnie suchych włosach, które mają bardzo dużą skłonność do puszenia. Ona bardzo ładnie te włosy potrafi dociążyć, nabłyszczyć, potrafi to puszenie zminimalizować i przy takim regularnym używaniu faktycznie widzimy różnicę. Wydaje mi się, że najlepiej podtrzymać ją na włosach około dwudziestu minut. Ja właściwie nigdy żadnej maski staram się dłużej nie trzymać, bo moje włosy po prostu tego nie lubią, ale przy piętnastu do dwudziestu minutach ja te efekty na moich włosach już jestem w stanie zauważyć, więc to jest całkiem fajny efekt. Drugą, również dość silnie działającą maską, która ma wiele wielbicielek, jest bardzo ciekawa, taka ciemno-zielona maska marokańska. I to jest też produkt, który może sprawdzić się na takich suchych, puszących się, wysokoporowatych włosach, ale oprócz, nie wiem, tego nawilżania czy też wygładzania, producent pisze o wpływie na wypadanie włosów, ponieważ ta maska ma nie tylko stymulować wzrost, ale też zapobiegać wypadaniu. I w składzie mamy olejek arganowy, olejek neroli, ekstrakt laurowy, który faktycznie jakoś dobrze na, te, na tą skórę głowy może wpływać. Mamy oliwę, mamy olej eukaliptusowy, który też może być fajnym składnikiem pod kątem, nie wiem, ewentualnej stymulacji wzrostu włosów. Olejek lawendowy, który działa antybakteryjnie, to też jest fajny pomysł. Mamy też ekstrakt z oregano, a oregano naprawdę słynie ze swoich ogromnych wręcz antybakteryjnych właściwości i olejek lawendowy jest przy nim naprawdę delikatny. Do tego mamy emolienty i lekkie silikony. I ta maska marokańska w porównaniu do tej z Morza Martwego działa na moich włosach odrobinkę delikatniej, ale to też jest działanie bardzo silnie nawilżające, Takie wygładzenie, włosy są o wiele, wiele milsze w dotyku. Po jej użyciu znikają problemy z suchymi końcami, jeśli takowe mamy. No i faktycznie maseczka ma bardzo intensywny, ciemny kolor, e, który możemy obserwować jeszcze podczas spłukiwania, ponieważ on naprawdę z naszych włosów schodzi. I ostatnim produktem jest maseczka toskańska. Ona jest e, najdelikatniejsza z tego całego zestawienia. Wydaje mi się, że mogę polecić ją dziewczynom, które mają delikatniejsze, bardziej cienkie włosy i tym, które nie potrzebują takiego dociążenia, bo te dwie maski faktycznie dociążają włosy. Nie mam mowy tutaj o takim obciążeniu, ale faktycznie jeśli mamy problemy z puszeniem się, no to te sprawdzają się super. Natomiast ta jest trochę delikatniejsza, jeśli chodzi o to i nie dociąża tych włosów tak mocno, natomiast bardziej wpływa na takie wygładzenie i nabłyszczenie. Tak przynajmniej działa u mnie, nie wiem, być może u Was oczywiście będzie jakoś inaczej. Tą maseczkę i poprzednika charakteryzuje naprawdę mm, ładny zapach. Marokańska pachnie w taki bardziej orientalny sposób, ta jest troszkę bardziej świeża i wydaje mi się, że odpowiada za to ekstrakt z trawy cytrynowej, który tam jest na początku składu. Mamy też oliwę z oliwek, olej z pestek winogron, olej z migdałów, no i ekstrakt z owoców granatu. Założenie było troszkę odwrotne, bo to właśnie toskańska maska miała mm, nadawać się bardziej do takich suchych włosów, miała wykazywać jakieś bardziej nawilżające działanie i skład pewnie też bardziej na to wskazuje, ale w praktyce przynajmniej u mnie lepiej sprawdza się ta maska marokańska, a ta toskańska jest takim bardziej delikatnym i powiedziałabym subtelnym nawilżaczem. Jeśli macie cieńsze włosy, to myślę, że ta będzie po prostu lepszą opcją. Każda taka maska to jest trzysta mililitrów i ta z Morza Martwego jest troszkę tańsza. Ona na Triny kosztuje teraz dwadzieścia pięć złotych około, a ta maseczka toskańska i maseczka marokańska kosztują około dwadzieścia osiem. Jeśli szukacie czegoś, co będzie dobrze nawilżało włosy, no to możecie wypróbować którąś z tych trzech masek. Właściwie każda jest zdecydowanie warta zainteresowania. Dajcie znać, co działa na Wasze włosy. Włosy, mam nadzieję, że któryś z tych produktów się u Was sprawdzi, ale może macie z nimi jakieś doświadczenia, więc um, jeśli tak, piszcie, jestem ciekawa, jak się u Was sprawdzają. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia.